Cześć! Dziś opowiem Ci o czymś, czego prawdopodobnie nigdy nie usłyszałeś w szkole, na uczelni, a może nawet od własnych rodziców. Bo kiedy dorastamy, uczą nas matematyki, historii, chemii, ale nikt nie uczy nas, jak działa świat pieniędzy. Efekt? Dorosłe życie staje się dla większości ludzi nieustanną walką o przetrwanie. Pracują ciężko, miesiąc w miesiąc, a mimo to wciąż brakuje im pieniędzy. I to nie dlatego, że są leniwi czy głupi. To dlatego, że nikt im nie powiedział prawdy. W tym filmie przedstawię Ci pięć brutalnych prawd o pieniądzach, których nikt Ci nie powie. Te prawdy mogą być niewygodne, mogą boleć, mogą Cię nawet zdenerwować, ale jeśli potraktujesz je poważnie, mogą całkowicie zmienić Twoje życie. Zostań ze mną do końca, bo to, co usłyszysz, może być największym przełomem w Twojej drodze do wolności finansowej. Prawda jeden. Pieniądze są tylko narzędziem, a nie celem. Większość ludzi traktuje pieniądze jak coś magicznego. Myślą, gdybym miał milion złotych, byłbym szczęśliwy. Ale brutalna prawda jest taka, że sam milion nie daje szczęścia. Czy wiesz, że tysiące ludzi, którzy nagle wygrali w loterii, po kilku latach są zrujnowani? Nie tylko finansowo, ale też emocjonalnie, rodzinnie, psychicznie. Bo pieniądze w rękach osoby, która nie wie, jak je wykorzystać, są jak nóż w rękach dziecka. Mogą wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Bogaci wiedzą, że pieniądze są narzędziem. To jak młotek. Możesz nim zbudować dom, ale możesz też nim zniszczyć ścianę. Możesz użyć ich, by zbudować wolność, bezpieczeństwo, spokój. Albo by pogrążyć się w długach, stresie i próżności. Dlatego nigdy nie patrz na pieniądze jak na cel sam w sobie. One są tylko środkiem do czegoś większego, do życia, jakie chcesz prowadzić. Prawda dwa. Twoje dochody zależą od wartości, którą dajesz, a nie od czasu, który poświęcasz. Od dzieciństwa uczą nas. Idź do szkoły, ucz się, znajdź dobrą pracę, pracuj ciężko, a dostaniesz pieniądze. To brzmi logicznie, ale to kłamstwo. Na świecie są ludzie, którzy pracują po dwanaście godzin dziennie i ledwo wiążą koniec z końcem. Są też tacy, którzy pracują dwa godziny dziennie, a zarabiają więcej niż inni przez cały rok. Dlaczego? Bo nie płaci się za czas. Płaci się za wartość. Pomyśl o tym tak. Kasjer w sklepie może pracować czterdzieści godzin tygodniowo i zarabiać trzy tysiące złotych. Chirurg może pracować dwadzieścia godzin tygodniowo i zarabiać trzydzieści tysięcy złotych. To nie czas decyduje o zarobkach. To znaczenie i wartość, które wnosisz dla innych.
Brutalna prawda jest taka. Jeśli chcesz zarabiać więcej, musisz nauczyć się dostarczać większą wartość. Musisz rozwiązywać większe problemy, mieć większe umiejętności, dawać coś, czego inni naprawdę potrzebują. Prawda trzy. Oszczędzanie nie uczyni cię bogatym. To brzmi kontrowersyjnie, bo całe życie słyszysz: oszczędzaj na czarną godzinę. I oczywiście oszczędzanie ma sens, ale tylko do pewnego momentu. Bo wyobraź sobie, odkładasz pięćset złotych miesięcznie na konto oszczędnościowe. Po roku masz sześć tysięcy złotych, po dziesięciu latach sześćdziesiąt tysięcy złotych i nagle przychodzi inflacja, ceny rosną, a twoje oszczędności realnie tracą wartość. Bogaci wiedzą, że sama oszczędność to za mało. Kluczem jest inwestowanie. Możesz zacząć od małych kwot, nawet dwieście do trzystu złotych miesięcznie, ale jeśli robisz to systematycznie i wykorzystujesz procent składany, po latach te pieniądze zamieniają się w coś ogromnego. Albert Einstein nazwał procent składany ósmym cudem świata. Ci, którzy go rozumieją, korzystają z niego. Ci, którzy go ignorują, całe życie za niego płacą. Brutalna prawda. Jeśli tylko oszczędzasz, nigdy nie osiągniesz wolności. Musisz nauczyć się sprawiać, by pieniądze pracowały dla ciebie. Prawda cztery. Pieniądze nie zmienią twojego życia. Zmienią je twoje nawyki. Ludzie marzą. Gdybym tylko miał więcej pieniędzy, wszystko by się zmieniło. Ale to iluzja. Spójrz na ludzi, którzy wygrywają miliony w loterii. Statystyki mówią jasno. Większość z nich w ciągu kilku lat wraca do punktu wyjścia, a często kończy gorzej niż przed wygraną. Dlaczego? Bo nie zmienili swojego sposobu myślenia i swoich nawyków. Jeśli dzisiaj wydajesz więcej niż zarabiasz, to niezależnie od tego, czy zarabiasz trzy tysiące złotych czy trzydzieści tysięcy złotych, skończysz z długami. Jeśli dzisiaj nie potrafisz odłożyć dziesięć procent swojej pensji, to nie odłożysz też dziesięć procent z większej kwoty. Bogaci wiedzą, że fundamentem są nawyki, dyscyplina, umiejętność odkładania, umiejętność inwestowania. To nie ilość pieniędzy na koncie zmienia życie, tylko sposób, w jaki nimi zarządzasz. Prawda pięć. Nikt nie uratuje twoich finansów, tylko ty możesz to zrobić. To najtrudniejsza i najbardziej bolesna prawda. Ludzie żyją w oczekiwaniu. Czekają, że rząd podniesie emerytury. Czekają, że szef da im podwyżkę. Czekają, że przyjdzie ktoś, kto naprawi ich życie finansowe. Ale brutalna prawda jest taka. Nikt nie przyjdzie. Twoje finanse są tylko twoją odpowiedzialnością.
Nikt nie da ci wolności finansowej na tacy. Musisz sam zdecydować, że bierzesz sprawy w swoje ręce. To oznacza, że uczysz się o pieniądzach, inwestujesz w wiedzę i umiejętności, podejmujesz decyzje, które większość ludzi odsuwa na później. Jeśli chcesz być wolny finansowo, musisz zrozumieć. To nie politycy, nie gospodarka i nieszczęście decydują o twojej przyszłości. Tylko ty. Podsumowanie pięciu brutalnych prawd o pieniądzach, których nikt ci nie powie, brzmi: jeden. Pieniądze są tylko narzędziem, a nie celem. Druga. Dochody zależą od wartości, a nie od czasu. Trzecie. Oszczędzanie samo nie uczyni cię bogatym. Musisz inwestować. Cztery. To twoje nawyki, a nie kwota na koncie, zmienią twoje życie. Pięć. Nikt nie uratuje twoich finansów. Musisz zrobić to sam. Jeśli to, co słyszysz, daje ci do myślenia, zatrzymaj się na chwilę. Kliknij subskrybuj i dołącz do społeczności ludzi, którzy nie boją się prawdy i chcą budować swoją wolność finansową krok po kroku. Każdego dnia znajdziesz tu strategie, historie i lekcje, które mogą zmienić twoje podejście do pieniędzy na zawsze. Prawda bywa brutalna, ale lepiej znać brutalną prawdę i działać, niż żyć w kłamstwie i całe życie walczyć o przetrwanie. Teraz masz wybór. Możesz wzruszyć ramionami i wrócić do starych nawyków. Albo możesz zacząć wprowadzać zmiany. Małe kroki, które z czasem zamienią się w ogromne rezultaty. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i poznać kolejne sekrety, które pomogą Ci zbudować wolność finansową, subskrybuj mój kanał i zobacz następne filmy. Do zobaczenia. Do